Witajcie, chciałabym się z Wami podzielić adresem strony internetowej, na której świetnie sprawdzicie prawdziwość informacji na temat samochodu, który chcecie kupić. Ta strona to historia pojazdu kropka gov kropka p l. Wpisujecie tutaj numer rejestracyjny, numer W I N i datę pierwszej rejestracji. Pojawia Wam się strona, gdzie macie najważniejsze informacje na temat samochodu, a na drugiej zakładce oś czasu pojawia się informacja, czy auto było ściągane z zagranicy, ilu było właścicieli, ale również takie ciekawe informacje jak tutaj, że na przykład w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku to auto miało tak poważny wypadek, po którym trzeba było zrobić przegląd techniczny. Albo, tak jak w tym przypadku, tutaj, e, przegląd rok wcześniej wykazał, że auto ma na liczniku więcej niż rok później, czyli ktoś przekręcił licznik najprawdopodobniej. Korzystajcie, wszystkiego dobrego.